Cześć, tu Magdalena Jurczuk. Witam Was w pierwszym odcinku The Power Shift, podcastu o energii przyszłości, technologii, regulacjach i decyzjach, które mają realny wpływ na naszą branżę. Ten odcinek miał wyglądać zupełnie inaczej. Planowałam rozpocząć rozmową z moim gościem, profesorem Grzegorzem Lota, od wielu, wielu lat związany z branżą energetyczną. Ta rozmowa oczywiście się pojawi już w kolejnym odcinku, a zaczynamy od tematu, który dotknie absolutnie wszystkich inwestorów, EPC, producentów, przemysłu i tak naprawdę każdego, kto działa dzisiaj w OZE. Opowiem o zmianach, które formalnie przyjęto już dużo wcześniej, ale dopiero teraz w 2006 i 2007 roku zaczynają naprawdę działać. Dlaczego dopiero teraz? Bo większość przepisów miała okres przejściowy, który właśnie się kończy. Co już dzisiaj widzimy w praktyce, w ofertach, w cenach stali i aluminium, w capexach, w negocjacjach z EPC, w modelach finansowych i oczywiście w strategii inwestorów. To nie są zmiany na papierze, to jest realna przebudowa rynku, która właśnie się dzieje. Dlatego pierwszy odcinek musi dotyczyć właśnie tego. Dzisiejszy odcinek podzieliłam na trzy części. Część pierwsza to są przepisy Unii Europejskiej, ETS, ETS2, CBAM. Część druga to jest finansowanie i mechanizmy rynku, PPA, CfD, BESS, Demand Response. Trzecia część, wpływ na rynek, strategie na najbliższe lata. Żeby to wszystko zrozumieć, co się zmieni w kolejnych latach, musimy zacząć od fundamentu, od ETS, European Emission Trading System. Co robi ETS? Robi jedną bardzo ważną rzecz. Sprawia, że emisje CO2 są coraz droższe. Dziś w systemie ETS funkcjonuje zmienna pula uprawnień, która co roku jest stopniowo zmniejszana. To bardzo ważne, nie ma jednej stałej liczby uprawnień rocznie. W 2003 roku nadwyżka uprawnień wynosiła około 1,11 miliarda, rok wcześniej, w 2002, około 1,78 miliarda. I właśnie dlatego ceny emisji CO2 rosną, bo uprawnień na rynku jest z roku na rok po prostu mniej. To pokazuje, jak szybko Unia ogranicza ich dostępność i zaostrza cały system. Ceny 2026 w scenariuszach analitycznych około 90 euro za tonę, 2030 prognozy mówią o 140-150 euro za tonę. Jak to działa? Każda firma w systemie kupuje lub dostaje uprawnienia do emisji. Jedna emisja równa się jedna tona CO2. Jeśli emituje mniej, sprzedaje. Jeśli więcej, dopłaca. Kogo to dotyczy? Energetyki, przemysłu ciężkiego, stal, cement, chemia i lotnictwa. To wszystko zacznie bardzo mocno wpływać na CAPEX. Kolejny ważny przepis to ETS2, system, który działa na poziomie codziennego życia i jest powiązany z Social Climate Fund. I to jest największa różnica. ETS2 obejmuje paliwa do transportu i budynki, czyli benzynę, diesel, olej opałowy, gaz do ogrzewania. Firmy paliwowe będą kupować uprawnienia, a koszt emisji zostanie przeniesiony na użytkownika końcowego. Podsumowując, paliwa kopalne droższe, ogrzewanie gazem droższe, transport elektryczny tańszy w eksploatacji, a pompy ciepła bardziej opłacalne. Wejście 2027 rok, ewentualnie 2028, jeśli ceny energii poszybują. Jakie liczby? Benzyna i diesel, szacunki mówią o plus 10-15 centów na litrze, ogrzewanie gazem w analizach plus 8-12%. To nie jest teoria, to jest nowa ekonomia OZE. Kolejna regulacja to CBAM, czyli Carbon Border Adjustment Mechanism, czyli cło węglowe, mechanizm, który zmienia globalną konkurencję. CBAM działa bardzo prosto. Jeśli importujesz produkt wysokoemisyjny do Unii Europejskiej, dopłacasz za jego ślad węglowy. Dlaczego? Bo europejskie firmy płaciły za emisję w ETS, a producenci spoza już nie. Czyli stal z Europy była droższa, a stal z Azji tańsza, tylko dlatego, że Unia stosuje bardzo surową politykę klimatyczną, a inni niestety nie. CBAM wyrównuje warunki gry, to jest jak granica z kalkulatorem śladu węglowego. Jak działa CBAM? Importer musi obliczyć, ile CO2 zostało wyemitowane przy produkcji danego towaru i zapłacić za to emisyjnie dokładnie tyle, ile wynosi cena w europejskim ETS. Jeśli produkt jest bardzo emisyjny, dopłata wyższa. Jeśli czysty, niższa. Co ważne, producenci spoza Unii Europejskiej często nawet nie wiedzą, ile realnie emitują. CBAM wymusza dokumentację procesu produkcji. Dotyczy to m.in. stali, aluminium, cementu, wodoru, nawozów, energii, komponentów bateryjnych. Przykład? Według dostępnych analiz produkcja stali w Chinach może generować około 2 tony CO2 na tonę stali, podczas gdy w wielu zakładach europejskich około 1 tony CO2 na tonę. Różnica 0,8 tony CO2. Przy 90 euro za tonę robi to 72 euro dopłaty do importowanej stali. Co to oznacza dla OZE? Droższa stal, droższe konstrukcje PV, droższe komponenty BESS, zmiana kierunku importu. CBAM działa raportowo do końca 2025, a od 2026 realne płatności. Po 2030 roku darmowe uprawnienia w ETS będą stopniowo wygaszane. Wraz z pełnym wdrożeniem CBAM oznacza po prostu coraz wyższe koszty dla produkcji wysokoemisyjnej i jeszcze większą przewagę dla dostawców niskoemisyjnych. Co to oznacza w praktyce? Podniesienie ceny importowanej stali zmieni kalkulację CAPEX projektów PV, BESS, zwiększy konkurencyjność firm produkujących w Unii Europejskiej i przyspieszy przechodzenie przemysłu na niskoemisyjne technologie. CBAM to cło węglowe, które sprawi, że import wysokoemisyjnych towarów do Unii Europejskiej stanie się droższy, a firmy, które produkują czysto, będą wygrywać. I przechodzimy do części drugiej, do architektury finansowej. Dwa mechanizmy, które już dziś są fundamentem dużych inwestycji w fotowoltaikę, wiatr i hybrydy, to PPA i CfD. W Europie dominują corporate PPA, natomiast CfD pozostaje narzędziem utility scale. Co to jest ten PPA, czyli Power Purchase Agreement? To długoterminowa umowa zakupu energii pomiędzy firmą a wytwórcą energii z OZE na 5, 10, a nawet do 20 lat. PPA przede wszystkim stabilizuje cenę, przychody, cash flow, bankowalność projektów. Dla przemysłu hedging, czyli zabezpieczenie przed ryzykiem finansowym. Dla inwestorów bezpieczeństwo. CfD, Corporates for Difference, działa prosto. Jeśli ceny rynkowe spadają, państwo dopłaca. Jeśli rosną, inwestor oddaje nadwyżkę. Mechanizm bardzo przewidywalny, stabilny, promowany przez Unię Europejską w projektach utility scale. PV także będzie coraz częściej zabezpieczana przez CfD, Kolejna rzecz to są magazyny energii, BESS, o których jest teraz bardzo dużo się mówi. Unia wprowadziła Electricity Market Design, gdzie magazyny energii zostały uznane za osobny element infrastruktury systemowej. To największa zmiana ostatnich lat. To oznacza koniec traktowania BESS jako dodatku. Od teraz priorytetem systemu jest przede wszystkim elastyczność, a nie sama produkcja energii. A magazyny to zapewniają stabilność systemu, bezpieczeństwo sieci, bilansowanie OZE, pracę w godzinach szczytu i większą przewidywalność. Europa potrzebuje do 2030 roku rzędu około 200 gigawatów elastycznej mocy. Magazynowanie, przesunięcie zużycia i inne rozwiązania. Dziś mamy dopiero kilkadziesiąt gigawatów zainstalowane, więc luka jest przeogromna, a to jest bardzo duży potencjał. I przechodzimy do trzeciego filaru, do systemu Demand Response. Na czym on polega? Polega na tym, że odbiorca ogranicza lub przesuwa swoje zużycie energii i otrzymuje za to wynagrodzenie. Dotyczy dużych firm, gospodarstw domowych, magazynów energii, smart gridów, automatyki budynkowej. To rynek, który będzie rósł moim zdaniem najszybciej, szybciej niż moc zainstalowana w OZE. Moim zdaniem demand response będzie największym i najszybciej rosnącym rynkiem usług energetycznych w Europie. Ogromny potencjał dla inwestorów, dla firm budujących modele biznesowe wokół elastyczności. I przechodzimy do części trzeciej, czyli wpływu na rynek w latach 2006-30. Projekty oparte wyłącznie na PV będą coraz trudniejsze. Powody? Przede wszystkim presja przyłączeniowa, konieczność bilansowania, droższa stal i brak elastyczności. Nowy standard, zdecydowana większość dużych projektów, co już widzimy, będzie miała magazyn energii, pełen BESS lub hybrydę PV BESS. Co to oznacza dla CAPEX? Od 2026 CAPEX plus 3-10%, droższa stal, aluminium, bateria, obowiązkowy ślad węglowy, finansowanie tylko dla projektów elastycznych. Od 2027 roku pełne skutki i to jest tu wyższe koszty transportu i ogrzewania, większa presja na bilansowanie, dynamiczny rozwój PPA, rosnąca rola CfD. Jak firmy powinny się przygotować? Optymalizować ślad CO2, projektować hybrydy PV plus BESS, zabezpieczać energię PPA i CfD, co się już dzieje, wybierać dostawców niskoemisyjnych.
analizować koszty cykli baterii, budować kompetencje BESS w zespołach, zarządzać ryzykiem regulacyjnym i kosztowym. Zmienia się także sposób planowania projektów. Harmonogramy będą w bardzo dużym stopniu zależały od dostępności stali niskoemisyjnej, czasu dostaw baterii i wymogów raportowych. To koniec ery prostych, jednowymiarowych projektów PV. Dokąd zmierzamy? Wygląda na to, że wchodzimy w dekadę, w której energia stanie się najbardziej strategicznym zasobem Europy. Kierunek jest dla mnie absolutnie jasny. Pełna hybrydyzacja projektów, dynamiczne taryfy, magazyny energii jako standard, niskoemisyjna stal i materiały jako obowiązek, system oparty na elastyczności, a nie tylko produkcji. To jest dekada, która zdefiniuje przyszłość całego sektora, a ci, którzy dostosują się jako pierwsi, po prostu wygrają. Europa staje się rynkiem premium, droższym, ale bardziej przewidywalnym, stabilnym i opartym na jakości oraz technologiach niskoemisyjnych. I na koniec, co to wszystko oznacza dla poszczególnych sektorów, bo te przepisy nie są neutralne, one tak naprawdę ustawiają kierunek całej dekady. Moim zdaniem największymi wygranymi będą sektory, które budują przede wszystkim elastyczność, redukują emisje i mają niskoemisyjny łańcuch dostaw. To przede wszystkim magazyny energii jako nowe kręgosłupy systemu, projekty hybrydowe PV plus BESS, elektromobilność i infrastruktura ładowania. Przemysł niskoemisyjny, stal, aluminium, baterie z najniższym śladem CO2, demand response, agregacja, automatyka energetyczna. Technologie cyfrowe, predykcja, zarządzanie energią, optymalizacja. Z kolei sektory, które wejdą w najtrudniejszy okres, to są projekty wyłącznie PV, bez elastyczności, stal i aluminium o wysokiej emisyjności, producenci komponentów z krajów bez transparentnego śladu CO2, transport i budynki oparte na paliwach kopalnych, projekty, które nie mają strategii CO2 lub nie przygotowały się pod CBAM i ETS 2. A najmocniej zwolni wszystko, co jest emisyjne, nieelastyczne i bez śladu CO2. Natomiast najmocniej przyspieszy wszystko, co jest właśnie czyste, elastyczne, raportowalne, bankowalne, zgodne z European Union Market Design.
i po prostu przyszłościowe. Bo jeden wniosek jest absolutnie jasny. Europa właśnie przedstawia gospodarkę z epoki taniej energii na epokę czystej energii. I ci, którzy potrafią tę zmianę wykorzystać, będą liderami dekady. I tym zdaniem kończę pierwszy odcinek The Power Shift. Linki do przepisów Unii Europejskiej znajdziecie w komentarzu pod tym odcinkiem. W kolejnym odcinku spotkam się z profesorem Grzegorzem Lota, naukowcem i liderem projektów badawczych w obszarze magazynów energii i nowych technologii materiałowych. To będzie spojrzenie na energetykę oczami badacza, który współtworzy technologie, które, mam nadzieję, za kilka lat staną się rynkowym standardem. Jeśli ten odcinek wniósł dla Ciebie wartość, zasubskrybuj, skomentuj, udostępnij. To dla mnie będzie sygnał, że warto robić kolejne odcinki w tej formie. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam i do zobaczenia.